Eee, hej, cześć, witajcie, ja jestem Oski Ark, a to jest kolejny odcinek z gry Ark. Eee, na początku, eee, bo m- ja mówiłem ciągle, że to się crashuje. To się nie crashuje, tylko że jak wchodzę do gry, to się crashuje. Więc e, no teraz akurat już e, włączyło się. E, I słuchajcie, wczoraj e, Crystal Isles e, mi się e, włączyło. Jakimś cudem nie skraszowało się. No i sobie chwilę pograłem. Później tego nie było, czyli jakby mi wszystkie postępy zniknęły, a teraz nagle jest. Nie wiem, co się dzieje, ale mm, y, teraz jak wchodziłem, to mnie skraszowało, także super. Nie wiem, czy jakieś inne mapy mogą działać, ale jak już by było, to na Extinction, dlatego że y, no to jest fajna mapa, a y, też to jest moja ulubiona mapa, yy, więc yy, no bardzo ją lubię. Yy, nie wiem, yy, czemu tak się dzieje, yy, no ale no dobra. No. Okej. Udało się. No to będziemy grali na Extinction. Yy, przepraszam was, że straciliśmy tyle postępów, no ale no... No sorry. Yy, dobra, nieważne. Yy, możemy na przykład... Yy, ja mam yy, swoją ulubioną miejscówkę tutaj. Yy, także... Yy, ogólnie jakbyście nie wiedzieli, to yy, tu jest taki jakby główny boss yy, całego Arka. Yy, bo jest to, yy, tutaj są, zamiast bossów są tytany, które można albo zabić, albo oswoić. Ale wiecie, trzeba mieć w- wtedy jakieś wyposażenie, a my nie mamy na początku nic, więc dobra, na początku spróbujmy pozbierać sobie jakieś surowce. Yy, Nie wiem kompletnie, gdzie jestem, ale chyba na bagnach i mi się to nie podoba. Okej. No, jeszcze jedna słoma. No dawaj słomę może. Yy... Aha. No. Okej. Mm. Gdzie ja jestem? Hmm.
Yy, chyba już wiem, gdzie jestem. Yy, dobra, to musimy iść w tamtą stronę. Yy, też na tej mapie tak szybko spada woda, więc na początek takim jedynym yy, waszym piciem to będą jagody. Okej. Zbierzmy sobie ich trochę. Yy, a też jeśli chodzi o Ark dwa, yy, podobno jest kilka nowych informacji yy, i ja na pewno sprawdzę to i nagram z tego odcinek. Oczywiście jak będą, bo yy, tam przynajmniej yy, słyszałem, że są jakieś nowe informacje, yy, więc yy, okej. Wiem, gdzie jestem, tylko tu jest bardzo średnie miejsce, bardzo, bardzo średnie. No właśnie tu jest ta przepaść. Pająk tu jest. Nie wiem, jak mam go obejść. Ale no bo musimy iść naokoło. Nie wiem. O nie. No, mm, to było słabe miejsce, już się zagrował, więc nie ma sensu uciekać. No, zabij go. Też na pewno. No, boisz się, boisz się? Boisz się? <laughs> e, też poziomy są jakieś dziwne. Dałem sobie trudność na y, maksymalną, a poziomy widzicie piętnasty. Co to jest za poziom? No. Okej. Mm. O, dobra, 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 dobra. Właśnie chodziło mi o to, żeby na początku na tą łąkę się dostać. Tylko pewnie to będą jakieś drapieżniki. Prawdopodobnie. Tam dalej są, tam dalej y, reksy się respią y, koło tego mostku, więc y, y, nie chciałbym, żeby, jak, żebym tam jakiś y, się na mnie po prostu zagrował. Y, Okej. Okay. Y, tam chyba widziałem pachyrniozaura, okej. Okay. Na początku zbierzmy sobie w ogóle kamienie, drewno jakieś, żeby y, można było sobie zrobić kilof. Okej.
Mm. I teraz, y, jak w jednym z odcinków y, mówiłem, żeby dobrze się na początku wyekspić, y, potrzeba, trzeba zebrać notatki. Y, ja znam tak naprawdę tylko trzy miejsca, gdzie są notatki tutaj, ale to zawsze mi coś pomoże. I będziemy mieli na pewno już większy poziom niż drugi, zabójczy drugi poziom. Dobra. Yy, wykopmy sobie najpierw to, zrób, weźmy sobie jakiś krzemień. Aha, nie mam y, dodanego poziomu. Dajmy sobie na razie wagę. Pyk, ognisko na razie jest nie. Dobra, na razie. Mhm. Na razie nie. Y, o, tutaj jest z, zbugowany pazurnik. Y, Dilofozaur tu jest. I nie zabity. Jej. Y, jak to zawsze na początku gry. Mm. Fajnie byłoby odzyskać te itemy, no bo mogłem sobie już zrobić... Co to jest? To jest ten Dilo? Tak. Nie, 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 nie. Zostaw mnie. Ej, to tu jest dwóch Dilo, czy tylko nie? Jest tylko jeden, okej. Okay. Pyk. Bierzemy wszystko i uciekamy, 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 uciekamy. Weźmy sobie od razu kilo w łapkę i spróbujemy skrafcić sobie pyk i tyle włóczni. <laughs> Fajnie, jedna włócznia, ale nam to pomoże, no ale no serio już sobie skraftowałem dwie. Ja... Dlaczego ja to zrobiłem? O, dobra, e, idziemy po notatki, musimy uważać na tego Dilofozaura. On jest na dwudziestym poziomie, ale ja nie chcę się z nim na razie bić. Ale tu, bo tu pewnie jeszcze coś mi wyskoczy. Okej.
Tu jest y, taki dronik, nie wiem czy... Y, y, pod którym się chowało, pod Q się chowało bronie, tak dobrze. Y, pod Q. Jaki fajny pachyrino! Widzicie? O, tu jest ich. Ja tego nie będę zbierał, bo się wkurzą na mnie i mnie zdzielą. Dobra. Y, zbierzmy sobie to. Jej. To R. Okej. Eee... O, różowy pachyrino. Jak, jakie fajne kolorki tu są teraz. Zwierzaczków. A może to na ten event wielkanocny może, tak? Dobra. Potrzebuję wody, bo nabija mi się torpor. Ale ja nic nie zrobię. Więc muszę skoczyć. Co jest? No serio. O, jak ja dawno na tej mapie nie grałem. Ja zapomniałem, że tu się prawie zabija. O, tu się z kimś bije. Ten koleś. Y, moglibyśmy go zrobić po prostu od, po, po, od tyłu, bo on właśnie tak się wyłuje, ale ja na razie nie podziękuję. Ja na razie podziękuję. Y, możemy sobie na przykład zebrać te lampki, lampy. To właśnie, to można zbierać. Kryształ, pył elementowy. Elektronika też chyba też leci. Dobra. Yy, idę po kolejną notatkę. Właśnie, które mamy poziom, z takiej ciekawości. Okej, mamy dziesiąty. Znaczy jeszcze nie mamy, ale możemy mieć. Na razie szukam notatek. Yy, później yy, trzeba będzie pozbierać jakieś surowce. Ale to chyba już na kolejny odcinek. No nie. <laughs> Dlaczego ja się teraz do wszystkim blokuję? Dlaczego? Gro. Why? Why you killing me? Może nie będę skakał, bo to dużo staminy zabiera. No ja chcę jakoś dojść. Więc... Dobra. No ej, no to jest żart jakiś, nawet tutaj sobie zadaj. No... No. Jakie to jest... To jest niefajne, no. Dobra. Wody, woda już powoli kończy się nam. Mm.
A też w międzyczasie jak już, y, jak idę sobie dopiero, y, jej, jak idę sobie dopiero do y, tego miejsca, w którym zawsze się y, osiedlam, y, no to y, y, słuchajcie, y, m- zasubskrybujcie mój kanał, bo y, bardzo y, przydaje mi się to. Y, dla was to są niecałe dwa kliknięcia, wystarczy zmniejszyć y, ekran i mój odcinek, znaczy się, i y, po prostu y, kliknąć raz w ten czerwony przycisk, a dla mnie to naprawdę wiele znaczy. Y, oczywiście, gdy y, właśnie moje odcinki wam się podobają, y, albo może jak się nie podobają, no to możecie na przykład tego nie robić, ale jak się podobają, to byłoby fajnie. Y, I również zachęcam do mm, dania łapki w górę, y, jeśli wam się to podobało, a jeśli nie, no to w dół. Y, no i możecie też y, dać jakiś y, na przykład miły, pozytywny komentarz, albo aha, y, albo na przykład y, napisać y, jakieś y, pytanie do y, Q and A, bo na, może na jakiś specjal będę, go ro, y, będę robić Q and A, ale raczej tak po prostu, nie na specjal, bo na specjal to trzeba zrobić coś więcej. Okej. Okay. Zagadałem się i poszłem w drugą stronę. X. Y, nie mam jagódek, więc najpierw pozbieram krzaki, bo stamina mi się teraz też wolno regeneruje. Skocz. Dobra. I też przepraszam was za niektóre odcinki, yy, bo czasami przesadzam z dźwiękiem i, yy, i właśnie tak się dzieje i odcinki są mega głośne i yy, gra jest mega głośna, więc yy, przepraszam. Bo no po prostu czasami przesadzam z dźwiękiem i tyle. Dobra, tyle mi na razie jagód starczy. A też ewentualnie możecie napisać jeszcze w komentarzu, czy chcielibyście na przykład, y, żebym zrobił jakieś y, na przykład porady y, z Arka. Oczywiście jak dalej nie będzie się crashować, ale y, możecie y, napisać y, na przykład nie umiecie czegoś, albo na przykład y, chcielibyście, żeby taki odcinek pojawił się. No, no nie, no nie. Pewnie już mnie goni, tak? O, nie. To dobrze. Yy, dobrze. Mamy kolejną łódkę. Idziemy jeszcze po jedną. O nie!
Dlaczego wy chcecie mnie dopaść? No chyba cię już coś... No nie. No i się skorpion zagrował. No nie. Nie, tak się nie da grać. Czemu tu jest tyle tego dziadostwa? Ale w sumie oni tu nie wejdą. No, oni tu nie wejdą. Ha, co? Ale mnie chyba nawet nie uderzy. On tu wejdzie. Się chyba zawróci i on tu wejdzie. Dilo się... No nie, no Dilo się znowu zagotował. On chyba tu wejdzie. Yy, bo od puli monoskorpiona to jest tak naprawdę jeden strzał. Yy, bo, bo on mnie na jeden strzał uśpi. Czekajcie, ja ich tu... O nie. Oni tu wejdą. Oni tu wejdą. Muszę sobie łuk zrobić. Na szybko. Nie. Skorpion wchodzi, dobra. O, jak zwykle początki są super. Ja też kocham początki. Yy. Skorpion, weź tam wrzuć na luz. Zostaw mnie. Przecież są, są święta, jest wolny. Jeszcze świąt nie ma, ale jest wolny. Daj mi, daj mi żyć. Ja też chcę sobie trochę umilić czas, jak po ciężkich tygodniach. Yy. No dobra, no dwa dni mamy wolnego, no co to jest dwa dni w porównaniu z pięcioma? Yy. Łuk, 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 łuk. Aha, no ja sobie nie odblokowałem go. Dobra, szybko, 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 dziesiąty level. Bola, okej. Łuk, nie wiem, nie wiem jakim cudem mam wziąć skórę, ale dobra, mniejsza. piętnaście drewna, pięćdziesiąt włókna. piętnaście drewna. Nie wiem jakim cudem mam zdobyć drewno. Yy... No, no chyba muszę iść tam, ale nie wiem, no. Yy... Możemy tego skorpiona na przykład zrzucić. No możemy w sumie, to by był dobry pomysł. E! No bo w sumie to nie mamy innego wyboru tak naprawdę. Ej, chciałeś się bić, to chodź! No kurde, chodź tu. Dobra, dobra, dobra. Teraz chodźmy przy samej krawędzi. Okej, on tu idzie. I teraz robimy... No nie, no nie gadaj!
Dobra, on na szczęście jest wolny. Mm! Nienawidzę staminy. No. Nie inwestuję w nią punktów, bo nie ma po co. Chodź, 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 chodź. Dopadniesz mnie, mówię ci, sto procent. Elo. Dobra. Udało się. Eee, torpor, torpor, tor, torpor. Yy, tak samo zrobimy z Dilo, bo yy, no chyba, że mnie oplują, no właśnie trzeba będzie uważać na ten ich jad, żeby mnie nie trafiły, ale to tak naprawdę wystarczy skoczyć, bo ona yy, właśnie to, to tak działa, że jak skoczysz, to już cię nie walną. Yy, no ale też, też trzeba tak dobrze w miarę wytimingować to. Yy, także słuchajcie, z tego odcinka to było wszystko. Yy, dziękuję wam za oglądanie. Yy, no i co? Yy, widzimy się yy, na kolejnym odcinku, yy, który będzie jutro. Yy, teraz yy, przez yy, ten wolny czas odcinki będą się pojawiać codziennie, no bo mam teraz w końcu czas. Yy, lekcje sobie odrobiłem, więc jest spoko. Yy, no i no co, to by było wszystko. Yy, dziękuję wam za ogląda- za oglądanie. No i cześć.